To, co teraz powiem, może być dla wielu zaskoczeniem. W tym miejscu dokładnie, w którym jestem, jeszcze nie tak dawno temu w sumie, bo to zaledwie kilkaset lat, ale kończyła się Polska. Kończyło się Mazowsze, będąc precyzyjnym, a tu był gród, który był najbardziej wysunięty na wschód ze wszystkich, które istniały. Góra Królowej Bony. I to nie góra, a wzgórze Królowej Bony. Nikt nie jest do dzisiaj w stanie wytłumaczyć racjonalnie, dlaczego tak się nazywa, ale tu jest wzgórze niedaleko Łomży. Dziś to stara Łomża, bo jeszcze kilkaset lat temu była tu osada o tej nazwie. Okoliczności przyrody, jak zawsze, muszą być wybitne, a to dlatego, że jestem niedaleko Narwi, która tu wybitnie zakręca, tworząc swoje zakola. Nieprzypadkowo ponad tysiąc lat temu ludzie założyli tu osadę handlową. Powstała na szlaku z Rusi Nadbużańskiej w kierunku Prus i Pomorza. Zarysy wałów ziemnych otaczających grodzisko widoczne są do dzisiaj. Wczesnośredniowieczny gród chroniony przez wylewającą rzekę, wysokie wzniesienie i fantastyczną widoczność dawał idealne warunki do rozwoju miasta. Trochę brudził mi się obiektyw, ale już jest okej. Jeszcze w latach sześćdziesiątych rozpoczęły się amatorskie badania archeologiczne, które wykazały, że było tu życie. Niewielki gród. Z jednej strony był tutaj gród, niedaleko był pierwszy wzniesiony kościół jeszcze nawet w trzynastym wieku. Kawał historii. I tak po mniej więcej dwudziestu lub no, kilkunastu latach rozpoczęły się już poważne badania archeologiczne, które tylko dowiodły, że tu było życie. I to dość intensywne, które z biegiem czasu przenosiło się w inne rejony. Ktoś, kto miałby zdobyć te tereny, spójrzcie, jaka jest różnica terenu, może będzie to zauważalne, ale po tych wzgórzach jak najbardziej. Plus meandrująca rzeka, idealne miejsce do tego, aby się bronić, aby się chronić, aby nikt tu nie mógł spostrzec, czy jesteśmy słabi, czy nie. No bo zobaczcie, jeśli tam gdzieś w odległości była wieża strażnicza, a ta w trakcie badań archeologicznych została odnaleziona, to już z bardzo dużej odległości można było spostrzec, czy ktoś się zbliża, czy ktoś nas atakuje. Rzeka teraz trochę się zmieniło, ale jeszcze te kilkaset lat temu były to bagna, jak były rozlewiska, nie do zdobycia. Aż trudno się dziwić, I nie ma co się dziwić, że na tych terenach powstawało osadnictwo i że grody były tak tu lokowane. W średniowieczu i średniowieczne miasta, osady w lokalizacjach trudnych do zdobycia były tworzone, bo się je dobrze broniło i się chyba w nich całkiem nieźle żyło, bo do dzisiaj znajdowane są przy badaniach archeologicznych albo naczynia, albo ślady łuków, krzyże i tak dalej, i tak dalej. Są takie ostrzeżenia, których należy się trzymać, jeśli wybieracie się na wschód, okolice Biebrzy albo Narwi. Pamiętajcie, że woda to życie, ale też mędy typu komary. I tego na pewno nie będzie widać, bo to zwykle jest taka złośliwość rzeczy żywych albo martwych, że te komary ciągle wokół mnie latają i nawet mocne środki na odstraszanie komarów nie za wiele dają. Do tej pory nie znalazłem żadnego racjonalnego wytłumaczenia, dlaczego wzgórze jest nazywane górą. No, może tam jakieś różne rzeczy, które się pojawiają po drodze, ale też dlaczego królowej Bony. De facto ona nie miała żadnych związków z tym regionem, no chyba że mieszkańcy doceniają, że sprowadziła jako Włoszka do Polski pomidory i ziemniaki, a Polska to kraj ziemniaków i ich wielbicieli. To być może stąd się bierze. Sporo pięknych, kolorowych kwiatów, choć te to akurat chwasty, ale z daleka wyglądają przepięknie. Różnica terenu jest kolosalna, to przynajmniej pięćdziesiąt, jak nie więcej metrów. Wdrapanie się teraz to jest wyzwanie, a kiedyś, aby to zdobyć, no to też z pewnością było trudne. A bączek sobie zapyla kwiatki i poleciał. To również teren Łomżyńskiego Parku Krajobrazowego Doliny Narwi. Ludzie biegają, niestety jeżdżą motokrosami, kładami, nie wiem, czy to w ogóle jest legalne, ale już trudno. Ale ktoś pozwolił na to, by powstało to, Powinien siedzieć w kryminale przyrodniczym. Nic tak nie szpeci tej pięknej ścieżki, jak te żółte ogrodzenia, które są wzdłuż przez dobrych parę kilometrów. I z góry to widać. Całe szczęście przyroda swoje robi i ten cały żółty syf już trochę zarosła. Tu dokładniejsze informacje, co tu było i chyba najważniejsze, że to jest obrazek. Jak ten gród wyglądał, jak się tworzył. Podgrodzie, podgrodzie jeden, wały, pole, pole, wąwóz, Narew, łacha, pastwiska. No, przejście tego i dojście do samego serca. No, jeżeli chciał ktoś walczyć, to pewnie zginął. Pod koniec dwunastego wieku gród został spalony i zdobyty, czyli udało się, niestety. Tutaj kończyła się Polska, choć de facto jej nie było, bo kto myślał o tym, żeby nazywać to Polską tysiąc lat temu? To był prawdopodobnie albo prywatny gród, albo stworzony przez ówczesnego władcę Mazowsza, albo jakiś inny możnowładca, który chciał tu stworzyć gród, a musiał stworzyć osadę obronną, bo tu niedaleko były albo plemiona pruskie, być może Jaćwingowie, ale to trzeba by było bardzo mocno wgryźć się w historię i spierać się z historykami, ja tego nie zamierzam robić. Nie będzie to przekłamaniem, jeżeli powiem, że kończyło się chrześcijaństwo. I ci, którzy mogą być zaskoczeni, dlaczego mówię o Łomży, chociaż to jest podlaskie, a jakie Mazowsze, to jest Mazowsze historycznie i geograficznie. Tam, hen za rzeką, jeszcze dalej, w okolicach Biebrzy i Narwi toczyło się życie na Podlasiu, wtedy byśmy powiedzieli Podlaszu. Tu do dzisiaj trochę inaczej się mówi, choć niektórzy twierdzą, że też się zaciąga. Do dzisiaj jest no, inna może nie kultura, ona jest zbliżona, no ale jak sobie pomyślicie i spojrzycie, budownictwo de facto bywało różne. Tu nadal zdarzają się drewniane domki, ale nie tak jak za Białymstokiem.
Dla kogoś, kto jest wielkim fanem historii, tym bardziej takiej archeologii sensu stricte, idealne miejsce. Bo można zobaczyć, jak tworzyły się polskie miasta, te średniowieczne miasta, te kilkaset tysięcy, czy nawet kilka tysięcy lat temu, wręcz od samego początku, czasy neolityczne, kilka tysięcy lat temu były pierwsze osadnictwa. Samo miasto z dziewiątego dziesiątego wieku, pierwsze osady powstawały. Łomża oddalona o parę kilometrów to jest już ten czternasty, piętnasty wiek tworzenia się samego miasta. Dla kogoś, kto uwielbia takie tematy, no cóż, nie można tego pominąć. A jeśli dodacie do tego ten element przyrodniczy, który ubóstwiam wręcz, bo nie ma nic lepszego, kiedy przyjedzie się i oprócz tego, że człowiek pozwiedza, czegoś się nauczy, to w dodatku ma dźwięki przyrody i rewelacyjne okoliczności tej przyrody. W dalszym ciągu będę uważał, że to nie są jeszcze do końca odkryte tereny, tym bardziej Łomżyński Park Krajobrazowy Doliny Narwi. On jest bardzo blisko Biebrzańskiego Parku Narodowego, tego największego w kraju, ale nadal tu nie ma zbyt wielu turystów, dlatego jeśli ktoś chciałby się przemieszczać ścieżką rowerową, która ciągnie się przez parę dobrych kilometrów, albo nawet jechać dalej na Kurpie, ma taką szansę. Czyli ogólnie rzecz ujmując, przez dobre kilkadziesiąt kilometrów macie praktycznie cały czas ścieżkę rowerową, a te komary nie dają mi spokoju. Albo ścieżkę komarową, już nawet nie wiem, jak powiedziałem. W każdym razie, tylko przyjeżdżać i obserwować. Przyroda fantastyczna. Zwierzyny, no chciałem dzisiaj zobaczyć, ale jak tak dużo gadam i nie jestem cicho, to ode mnie uciekają. Wy nie uciekajcie, zostańcie na dłużej, możecie dać subskrypcję, a jeżeli chcecie wspierać ten niewielki kanał, możecie to robić na Patronite albo Buy Coffee. Poniżej w opisie jest jeden i drugi link. Dziękuję.